Hej, z tej strony Dyku i dzisiaj zagramy tak szybko troszkę w No Rest for the Wicked. Tutaj mamy sprzedawcę eliksirów i zlecił nam jakiegoś questa. Ja nawet nie skumałem za bardzo, o co chodzi i przeklikałem niestety. Ale to, co sobie możemy zobaczyć, to w aktywnościach sprzedawca eliksirów. Spotkaliśmy dziwnego alchemika o imieniu Marcos. Poprosił nas o odzyskanie rzadkiego kwiatu zwanego wykwitem luny z jaskini na moczarach Orbana. I to jest chyba ta jaskinia, w której teraz jestem. Więc możemy sobie tutaj jakoś na szybkości to zrobić. Bo ja w sumie tylko wbiłem na chwilę do gry, żeby sprawdzić, co tutaj mamy, nie? I jakieś tam questy sprawdzić, żeby sobie broń na przykład ulepszyć. Gdzieś tam zacząłem robić sobie nową broń. I wydaje mi się, że ta broń jest fajniejsza. To też jest miecz, ale ten miecz ma według mnie lepszy movement. Że lepiej się nim po prostu mi walczy. Zbieramy sobie grzybki. Weszła też aktualizacja do gry, która znacznie ułatwia nam tutaj manewrowanie ekwipunkiem, bo zwiększyli staki do dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk przedmiotu, więc jest to znacznie fajniejsza rzecz. Nawet nie sądziłem, że to tyle jest tych rud miedzi. A ruda miedzi jest nam potrzebna do ulepszenia broni, między innymi. A miałem zrobić daily questy sobie tak poza odcinkiem. Ale ładnie spadł. Mamy szept.
Czy to jest ten dziwny kwiat, który mamy odzyskać? Ten kwiat trochę brzmi, jak on by żył. Trochę nie kumam, co to ma zrobić. O! Okej. To nas gdzieś kieruje. Pytanie, czy ja tutaj nie byłem przypadkiem. Ale chyba mnie tutaj nie było. Dawaj, wiedźmę. Tu na górę gdzieś. Tu jest kolejne przejście. Ale tu nie mam nic do zebrania, więc... Wow! Mam jakieś dwa przejścia teraz. Momentami wolę po prostu iść wolniej. Ups. Bo nie chcę gdzieś tam, wiecie, spaść, nie? I się tu później cofać. I co? Muszę z powrotem do kwiata podejść, tak? Żeby... No i to mi się właśnie nie podoba w tej grze. Ja sobie tam idę na spokojnie, niby jest tam przejście i w ogóle, a tutaj... Okej, jesteśmy dalej. Nie wiem, jak do tamtych dotrzeć. Jeszcze nie trafiłem.
To jest lokacja ogólnie na poziom zagrożenia trzeci. Co to za miejsce? Musieliśmy skoczyć. My co, właściwie całą lokację przeszliśmy dookoła.
Well, well, ten thousand apologies. But I had to know. Iona's bloom shows Selim that which is otherwise left uns. Perhaps you are worthy. You say you came by way of sacrament. Maybe yes, a decision. I shall enter its... I come from a long line of potion masters.
Nie chciało mi się gościa słuchać, co gadał. Lokacja może nie jest w pełni dobrze zwiedzona, ale chociaż mamy jakiś dostęp do eliksirów. Zdrowie możliwe do uzyskania zwiększone o dwadzieścia trzy procent. A, tu mamy ten sam pierścień w zasadzie. Pancerz. Tylko on jest cięższy, a ja chyba nie chcę grać ciężką postacią, więc zobaczymy jeszcze.
Did you see that?
They say he left already.
A man. So what do you think, Sarum? A humble arrangement. But yes, yes. Soon even the birds will envy my plumage. My, and you, of course. You're all...
Co ty masz za miksturki? Ekwipunek jest pełen. Użyjmy te wszystkie przepisy.
I could...
W sumie chatkę jakąś bym mógł kupić też. Ale nie masz czegoś, co by mnie interesowało. Pracownia Markusa. Przekaż wszystko. Pięknie. Ulepszymy sobie go. Ale to nie wszystko. Trzeba jeszcze nasz miecz ulepszyć. I dokładnie to runami. Zimną runę i ognistą runę bym chciał. Ta elektryzująca też była spoko całkiem.
Sarum?
Piruetu nie chcę. Wolę elektryzujące te wszystkie mieć takie, wiecie, żywiołowe ataki.
You cannot.
Czemu to nie masz dla mnie srebrnej siekiery? Na bossa będę chciał pójść, jak tylko broń ulepszę. Ach, twórcy chyba zmienili, że najpierw powinniśmy iść w tę stronę. Przepis na kluski dracenowe. A ja ten przepis chyba kupiłem, czy nie? Nie.
A tutaj widzimy, że troszkę tego jakby ataku nam brakowało. Ryb mi się nie chce łowić. Nie no, z tym mieczem to mi się dużo lepiej walczy niż tamten, co miałem. Już tak kilku przeciwników pokonałem i jest znaczna różnica.
For filth and family!
Mamy szesnasty poziom. Idę w siłę. Piękne widoki w tej grze są. Fajnie to tak wszystko widać. Tam za niedługo pójdziemy. Ale mnie interesuje pójście tu. Pójście tutaj. No i pięknie. No ognisko dali jeszcze. Te opadłe zarzewie bardzo mocno się przydają, ono jest do kraftowania przedmiotów. No i mamy troszkę więcej miejsca na zasoby. Jeszcze sałatkę rybną musimy zrobić. Tu nie mam drabiny spuszczonej. Nie tak. Tutaj się szło inaczej. Czy to są wilki? Mamy pazur wilka.
Będzie można broń ulepszyć na kolejny poziom. Tylko malutko rudy żelaza i mało świerku, żeby wracać do miasta. I tutaj nie mamy czaszki, żeby pozyskiwanie życia dodać sobie. Co to jest? Czaszka. Nie potrzebujemy tej czaszki. Oj, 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 bo kondycji nie mam. Ale to jest piękne to zamrażanie. Ostatnio lubię w grach mieć jakieś takie właśnie buildy pod zamrażanie. Czy ja... A, dobra, już miałem mówić, czy czegoś nie podniosłem, a tam jest tylko coś, co mi jest niepotrzebne. Czy ja tu w górę powinienem iść? Kopsniemy sobie drabinę na dół. Zostaw to, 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 to. Nie wiem, co to jest. To jest sól kamienna. Nie chcę ryzykować, żeby nie spaść. I od razu twórzmy sobie tutaj to przejście, o ile się da. Okej, mamy przejście. Ono się nam zawsze przyda.
Quarry's done for. So am I. You've come too late.
A niby dlaczego?
You! You're not the Inquisition! They came like a fire, not seeing, only burning, marching. But some prisoners fled before the madrigal came. Sought save the two who led the escape. Oh, they were the... If the Torn don't kill you,
Jeszcze chętnie bym trochę zebrał tej rudy żelaza do wioski. O, dwa pazury wilka. Wiecie co? Myślę, że sobie zrobimy przerwę. Szczerze powiedziawszy, nie mam weny dzisiaj na granie w tą grę. I co? Zobaczymy się w kolejnym odcinku. A tymczasem grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zostawcie lajka, komentarz i do następnego razu. Hej, hej!